Witam. W dniu dzisiejszym chciałbym przedstawić wyciskacz do mas włoskiej firmy PMT. Jest to model CSG II 210 przeznaczony do kartridży o pojemności 310 ml, czyli tych najpopularniejszych. Tuba wyciskacza wykonana jest z aluminium, dzięki czemu jest bardzo lekki. Rękojeść jest w odpowiednim miejscu, dzięki czemu mamy naprawdę bardzo dobry balans. Po prostu jest dobrze wyważony. W wyciskaczu został zastosowany szybki zawór upustowy zapobiegający wypływowi materiału po zwolnieniu spustu. Tak zwana funkcja no drop. Każdy wyciskacz PMT wyposażony jest w reduktor, w regulator ciśnienia, dzięki któremu ustawiamy prędkość wypływu materiału. Dodatkowo można go wyposażyć w manometr, gdyby ktoś chciał wiedzieć, z jakim ciśnieniem działa. No to teraz przystąpimy do próby. Przedstawiony dzisiaj produkt można znaleźć na naszym sklepie internetowym pod adresem www.sklep-pneumatyczny.pl. Zapraszam.